I za chwilę będziemy zbierali kukurydzę na polach, gdzie był zrobiony Tudor i Metos. Pole jest czyściutkie, chwastów nie ma. I kombajn w polu. Za chwilę będziemy mierzyli plony, ale przy takiej ochronie herbicydowej muszą być naprawdę rekordowe. I mamy wynik, prawie szesnaście ton na mokro, dwanaście trzydzieści siedem na sucho. Bardzo dobry wynik i jak widzimy tutaj po ochronie herbicydowej Tudor pół litra plus Metos pół litra, wyszło to naprawdę fantastycznie.